Postępowa opinia całego świata należycie oceniła zbrodnie lotników amerykańskich, którzy zrzucili ogromne ilości stonki ziemniaczanej na pola Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Wskutek burz i wiatrów stonka przedostała się na terytorium Polski. Oto żuk Colorado, zwany inaczej stonką ziemniaczaną. Jest nie tylko żarloczny, ale również niesłychanie plodny. W okresie 18 miesięcy jedna samica daje początek kilku miliardom nowych szkodników. Ministerstwo Rolnictwa natychmiast przystąpiło do likwidacji nalotowych ognisk groźnego szkodnika. Podstawowym sposobem zwalczania stonki jest skrupulatna lustracja pól. W akcji bierze czynny udział młodzież. Trzeba być uważnym i czujnym. Stonka musi być wytępiona. Tereny zagrożone spryskuje się specjalnym płynem, którego dostarczają stacje ochrony roślin. W całym pasie przybrzeżnym panuje stan pogotowia. Porywiste wiatry sprzyjają inwazji szkodnika od strony morza. Ale zorganizowana akcja społeczeństwa likwiduje groźbę w zarodku. W okolicach Szczecina tyraliery poszukiwaczy stonki nieustannie badają wybrzeże. Do akcji zmobilizowano również lotnictwo. Azotoks, proszek, który niesie śmierć stonce. Amerykańskiemu żukowi nie powiedzie się ani w Polsce, ani w Niemczech. Prowokacja podżegaczy wojennych spali na panewce. Wszyscy do walki ze stonką.
Oto Ameryka. Wystawę pod takim tytułem zwiedzają w Warszawie dziesiątki tysięcy osób. W cieniu posągu wolności policyjna pałka. W kraju wolności miliony ludzi poza prawem. Co czeka tego obywatela wolnego kraju? Widmo Ku Klux Klanu. Stryczek założony ręką amerykańskich faszystów. Jest wolność w tym kraju dla samosądów i linczów. Jest wolność w tym kraju dla fabrykantów i lamistrajków. Państwo i policja bronią do upadłego wolności trestów i koncernów, prawa do wyzysku. Głoszą amerykański styl życia. Malarstwo. Gole dziwki na bikiniarskich krawatach i na kolorowych gadkach. Literatura. Zdziczenie, sadyzm, pornografia. 7 grzechów głównych za $1. Trzeba od małego wychowywać przyszłych gangsterów. Będą potrzebni w Korei. Będą potrzebni w Europie. Imperializm amerykański pierwszy na świecie zastosował ludobójczą broń bakteriologiczną. Zawarł sojusz z cholerą, tyfusem i dżumą. Koreańczycy wylapali spadochroniarskie wszy. My wylapujemy inne insekty. Oto mundury i wyposażenie dwóch szpiegów i dywersantów zrzuconych w listopadzie w województwie koszalińskim. Pełny rynsztunek amerykańskich rycerzy. Baczność, trucizna. Zażyć w razie wpadunku. Śmierć nastąpi w 30 sekundach. Jest spodziewane, że bólu nie będzie. Cóż za troska o swego człowieka. Z tego rewolweru zabito Stefana Martykę. Przycięliśmy łapy dywersantom i szpiegom. Potrafiliśmy pokrzyżować plany zbrodni i gwałtu. Jedność narodu wytrąciła wrogom broń z ręki. Ale wróg łatwo nie rezygnuje. Bądźcie czujni.
Paryż, stolica Francji. Gdzie spojrzysz, Amerykanie. To samo w Rzymie i Londynie, w Brukseli, w Kopenhadze, w Bonn, we wszystkich miastach Europy Zachodniej. Nigdy nie było ich tylu co dziś, 7 lat po zakończeniu wojny. Mówili, że przebyli ocean, by pomóc znękanym narodom Europy Zachodniej odzyskać szczęście. Mówili, że przyjechali pomagać. Dobry wujaszek z Ameryki zaczął przysyłać paczki. Mleko w proszku, konserwy, Coca-Cola. Zaczęła się nowa era. Z amerykańską pomocą życie będzie piękne. Takie były rojenia i chimery. Ale bardzo rychlo nastąpiło przebudzenie. W świetle dziennym ukazała się rzeczywistość. To jest Paryż. To samo zobaczycie w innych miastach Europy Zachodniej.